Hejka, z tej strony Noxy i będziemy dzisiaj grali Warwickiem. Dawno nie było Warwicka, przynajmniej ja nie pamiętam, żeby był. A jest to taki prościutki pik i właśnie w tej grze, jeżeli wygramy, to będę miał już promocję do, do czwórki. A tutaj na tym koncie, także dobrze byłoby wygrać. Jeżeli chodzi o teamy, możecie sobie zobaczyć. Szczerze, Warwick nie jest prawdopodobnie najlepszym pikiem, ale zobaczymy. Hmm. Dobra, na początku mam do was pytanie. Wyszła gra z gatunku Battle Royale, która by mnie interesowała. To jest Apex Legends. I nie wypada dobrze mówić o grach Battle Royale, jeżeli się nagrywa League of Legends, podobno tak jest. Ale szczerze mówiąc, gra wygląda ciekawie. Prawdopodobnie i tak nagram swoją pierwszą grę, żebyście, jeżeli będziecie chcieli ją obejrzeć, jeżeli tutaj w ankiecie na górze po prawej stronie zaznaczycie, żebyście chcieli to obejrzeć, to ją wrzucę po prostu i tam jakieś swoje wrażenia, bo podobno gra jest bardzo przyjemnie e, przyjmowana generalnie na całym świecie. Także myślę, że warto dać jej szansę. Ja osobiście sam gram dużo w Overwatcha, może, może Overwatcha by mi zastąpiła na przykład jako ta druga gra poboczna. Zastanawiam się, w jaki sposób powinienem zrobić dżunglę. Kto u nich dżungluje? Nunu. Okej, okay, prawdopodobnie chcemy go uniknąć, bo z Nunu nie da się walczyć o kraby. Myślę, że on zacznie stąd. Jeszcze nie pokazał się support, może mu pomaga. Myślę, że to jest rozsądne założenie, że on robi a, ten blue i będzie dolnego kraba robił. Ej, bo my mamy Luciana na topie. X D. <laughs> O nie. A kto tutaj Jinx? Widzę, że już ścisnęła Cassio. Nice. Muszę wbić trzeci level, zanim będę gankował. Nie muszę też asekurować tego Luciana, żeby on nie zginął. Także teraz ciężki wybór. O, dobrze widać gościa. Dlaczego on ma drugi level? Wiecie co, nie bardzo widzę tutaj. O, lecę, lecę, on my way. Czy on zatrzyma mu recalla? Nie bardzo. O, dobrze, botlane.
Skill. No, nie wątpcie nawet, że to był skill. Wątpcie? Bardzo dziwnie to powiedziane. O, chwila, gościu gra z topekiem. Lol. Okej, zaskoczył mnie tutaj. Zastanawiam się, czy mamy szansę. Nie, za mało zdrowia. Za mało zdrowia ma Cassio, żeby to gankować. Okej. Mm, ja się prawdopodobnie zaraz wrócę, bo już mnie powinno być stać na Tiamata po tym kampie. A to bardzo przydatny przedmiot, zwłaszcza na takim Warwicku, który nie ma, e, nie ma żadnych zdolno- umiejętności do czyszczenia kampów. Huh. Nie ma żadnych zdolności obszarowych do czyszczenia kampów i takie coś jak raptory robi się bardzo długo. Flesza masz? Masz. Nice. Nice, nice. Pięknie. Dajcie mi zrobić tylko raptory i od razu idę na mida. Faktycznie bym spróbował zabić tego Mazę. Bez wizji tutaj. Wiecie co? Wczesny Drake też jest fajną opcją. Podoba mi się bardzo. Ej, ale ja dostaję damage od tego <laughs> Drake'a. To boli. Jeszcze nie jestem tanki. Okej. I możemy się zacząć zastanawiać nad fragiem jakimś na midzie albo na topie. O, chwila, czy tu wyskoczy, wyskoczył krab? Tak, dajcie mi tego kraba. Tylko trzeba go przestraszyć, żeby... żeby uciekał w dobrą stronę. Powiem tak. Coś dziwnego robi Cassio. Bo jak mam grać na mida, jeżeli ona cały czas puszuje? Okej. W ten sposób mogę.
Dawać mi ich, dawać. To są czyste fragi. A ty co? Nie, dobra. Wystarczy mi. Najlepszą okazją na gank, na zgankowanie linii Cassio było to, jak ona się dała zgankować. Szczerze mówiąc, koleżanka tak yy, nie daje mi za bardzo szansy na to, żebym do niej mógł wchodzić na linię. I w końcu trzeba przysiedzieć Darka. Tam też Lucian cały czas puszuje, nie? Momenty, w których on nie puszuje, to są te momenty, kiedy był na przykład po ganku Nunu. Dobra, to co my chcemy budować? No, okej, zbudujmy się w ten sposób. I wiecie co? Kontrole się przydadzą. Pobiegnijmy na razie po śladzie. Kawałek przynajmniej, żeby złapać dodatkowego movement speeda. Uuu. O! Jest nasz. Chciałem oddać, ale nie miał zasięgu. A nie musiałem się bać o to, że mi się odfleszuje. Po pierwsze miałem erkę, a po drugie Lucian mówił, że gościu nie ma flesza. Powiem tak, straszny stompik ta gierka. No ale trudno, może w promocji nie będzie stompu, będzie ciekawie. Zresztą po moich ostatnich doświadczeniach z solo queue jestem zadowolony z tego, że czasem są stompy takie. Kurde, chętnie bym się na niego wbił, wiecie? Ja dalej mam erkę. Wiem mniej więcej, gdzie on jest. W sumie z tą erką mogę pójść też na topa. To też jest fajne. Daj mu wyjść tylko. On nawet nie zwarduje, bo on czeka.
O nie. O fuck, to było unlucky. Trochę moja wina. Dobrze, że egzekucja z tego wyszła. To jest super. Zastanawiam się, czy ja źle robię, że buferuję naraz, że rzucam E zaraz przed R-ką. Bo myślałem, że w ten sposób dostanę, że dwa C C nałożę, ale tutaj ten Fear gdzieś się w ogóle schował. Wcale go nie było. Może źle robię w takim razie. Botlane widzę na razie tylko ma fragi przeciwny. Wiecie co, ale wstaje zaraz smok, więc ja nie idę drugi raz tam. O... Też nie, nie, nie jestem pewny, czy on flashował? Okej, Nunu jest przy midzie. Tak naprawdę to jest nasza okazja na zgarnięcie Drake'a. Tylko tak. Wardzik tutaj. Wardzik tutaj. I żeby tu nikt nie przyszedł. Dwa Ocean Drake'i. Dwa Ocean Drake'i są super, nie? Chociaż ostatnio tak porobili te smoki, że w sumie wolałbym dostać drugi rodzaj, jakiś inny. Bo teraz jest tak, że pierwszy smok daje więcej niż kolejny. Raczej nie podejdzie tutaj. Czy podejdzie? Nice'u. Nie chcę wchodzić za bardzo w te krzaki. A dobra, Nunu jest na bocie, widać go. Okej, w takim razie mogę sobie wejść. Trochę poczyścić. Teleportujący się Lucian zabił dwóch i zginął. O, okej. Lecimy na tego, na mida. Żeby tylko ją uratować. Ej, koleżanko, nie sądzisz, że przesadzasz? Nie mogę zejść z tej linii, bo jak tylko się, jak tylko się wrócę, to od razu ona zginie. You should. On chce powiedzieć, że ja powinienem defić topa, ale to nie jest prawda.
Bo tak, on nie zgarnia wieży. Jeżeli Cassio by zginęła, to to by był... To jest najgorszy scenariusz, jaki mógł się tutaj stać. Prawdopodobnie, że ta Cassio ginie. I to jest coś, czego za wszelką cenę chcieliśmy uniknąć. Wiecie, trzeba gasić w zarodku takie szanse na comeback przeciwników. Jednym, jedną z szans na comeback jest to, że przez Erkę Malzahara będą łapali jakieś randomowe fragi. Z Redem może uda mi się wejść na topa. Wiemy mniej więcej, gdzie był Nunu. Nie sądzę, żeby mój botlane to za bardzo obserwował. Ale powiem tak, jak Nunu jeden gang się nie udał na bocie teraz przed chwilą, to szansa na to, że on znowu tam pójdzie, jest mała.
Turret plating will soon fall.
Oj, oj, oj. Ten Nunu co przeleciał przez mida, tak? Nice. Wiecie, co zrobię? Zgarnę wieżę. Myślę, że to jest... W sumie nic lepszego nie mam teraz do roboty i tak na mapie. O nie! Ej, ej. Ej, ej. Bez kitu. O mój Boże. Nawet nie pomyślałem, że wieża mnie zacznie bić. Miałem wszystko, żeby zgarnąć ją. Mogłem sfirować. Oh. No bo jeżeli on by zaczął kastować swoją erkę, to wystarczyło, żebym rzucił E. Ale w ogóle mi nie przyszło do głowy, że zacznie mnie bić przecież e, ten wie, wieża. No nic. Mamy nafidowanego Nunu, tak? <clears throat> Na midzie wieża padła. Na topie też zgarnie. Lucian.
Teraz przewagę levela ma nade mną. Nunacz. Szkoda, że mi <laughs> zabrałeś, bo akurat tego potrzebowałem, żeby wbić szybko level. Ale może nie będziemy potrzebowali. Wygląda na to, w sumie przeciwnicy nie bardzo mają jak walczyć. Okej, nice. Prawdopodobnie Heralda będziemy chcieli rzucać gdzieś na midzie. Wiecie co? Nawet to jest dobry moment moim zdaniem. Przerwał mi. Dadam, dam, dadam. Fajnie to wszystko wychodzi teraz. Zacząłem ja trollować, nie no w sumie no nie tylko ja. Mogłem w lepszym miejscu rzucać, nie? To fakt. Ale generalnie to był dobry moment na rzucenie Heralda. Prawdopodobnie najlepszy, jaki mogliśmy mieć, no bo od razu byśmy zgarnęli tą jedną wieżę i od razu potem moglibyśmy Drake'a? Kto zgarniał Drake'a u nich? Bo ktoś zgarnął Drake'a. Ale czy to był solo Nunu? Nie jestem pewien. To mógł być solo Nunu. Zaczynam się trochę gubić. I to niedobrze. Trzeba się znowu skupić. Trzeba nie mieć dżungli zabieranej przez tych, przez lanerów. To jest wkurzające, jak ci laner zabiera dżunglę, zwłaszcza teraz, jak ma się mniej expa za dżunglę. I jeszcze na dodatek oddaję ludziom buffy. X D. I będę przez to behind. Okej, dobra. Nie będę narzekał. Jeżeli uda mi się zabrać, to... Okej. Czyli koniec końców nie będę narzekał.
Okej, okej, co możemy robić? Prawdopodobnie musimy rozciągać tą grę. Teraz korzystać z tego, że mamy cztery na trzy na midzie. Ja ich tylko straszę trochę. Chodzi o to, żeby wziąć wieżę. Sama Cassio da radę? Tak, nice. Ciekawe, czy to jest ten dalej build w Cassio w Max Q i W, bo to tak wygląda. Ten build dostał nerf w, w tym patchu, ale jeszcze gościu może się nie przestawił, a może dalej to po prostu działa dla niego najlepiej. Nice. I ciśniemy wieżę. Powinniśmy ją zgarnąć. Spokojnie, tak. Wieża, inhib, baron za trzydzieści sekund. W zasadzie od razu możemy <laughs> tutaj pójść. Z fartem miniony nam się trochę ułożyły. Nie, dobra, może nie. Okej, to jest trochę risky. Zostawanie tutaj. Wow. Control ward na to. Chcę złożyć wczesną Trinitę. Jeszcze nie miałem okazji pograć. A, przeciwnicy poddają. No trudno. Wczesna Trinita na Warwicku nie miałem jeszcze okazji z tym zagrać, ale to może być całkiem spoko, nie? Ten damage na ugryzienie strasznie wtedy wzrasta. Krótka gra, krótka, ale taką dzisiaj dla was mam. Niestety albo stety. Może akurat mieliście mniej czasu. Nie, nie wiem. W sumie nie wiem, czy lubicie bardziej krótkie czy długie gry. O, no to jest temat na ankietę, ale nie w tym filmie, bo w tym filmie jest inna ankieta. Pokażcie się, damage delty. Pokażcie się. Ostatni, nie, czwarty damage w teamie mam. Mam czwarty damage w teamie, no bo tak. Cassio zrobiło najwięcej. Lucian zrobił drugi największy damage, bo grał na Darka i go strasznie obijał. Trzeci damage Jinx. Ja czwarty i piąty damage Thresh. Nie, nie Thresh, my Nami. Chyba że Nami <laughs> zrobiła więcej ode mnie. To by było już całkiem zabawne. Ale, o, dobra. E, honor w Cassio. Dobrze grała. Boję się nacisnąć ten przycisk.
Okej, <laughs> Nami nie zrobiła więcej. E, spoko. Dziwne, że udało, że mniej zrobiłem damage'a od Nunu. Szczerze to mnie zaskakuje. Muszę zagrać Nunu. Jeszcze nie miałem okazji. A to jest ciekawa postać, tylko jeszcze nie bardzo wiem nawet, jak się nią czyści jungle. Okej, mam nadzieję, że ta gra wam się podobała. Jeżeli tak, to subskrypcja, dzwonek i słyszymy się jutro o godzinie piętnastej. Peace.